Dobra.
Co? Mamy wszystko?
Tak, komesy to sobie schowam później.
No, wszystko jest do schowania.
A te komesy są w ogóle świetne.
No, to jasne, tych ciemnych to, to nie bardzo.
Bardzo mi pasują.
Dla mnie?
Ciemne nie, ale ciemne mają chyba tam z dziesięć procent też.
No mniej. To są twoje. Tu też muszę przyjść zrobić porządek, bo mnie denerwuje.
Są, są moje albo wypiję z twoim tatą, bo są bardzo dobre. Dzień dobry!
Dobrze. Dzień dobry.
Ten koc wyjąłem i on będzie do, na tył, dobra? Na tą podłogę. Ten czarny, to już go stąd nie ruszaj.
No to jest ten mój. Na podłogę w mini.
Nie, ja go zabieram stąd.
Aha, tam w podłogę, dobra.
No to jest ten, który mi miałeś dać, tak?
Nie wiem. Nie spiesz się tak.
Odruch, widzisz?
Hmm?
Co robię? <laughs> Chyba się już tego nie pozbędziemy.
Nie. Co tam mówisz? Co ona mówisz, kochany? Już się zakurzyła, biedna.
No, czeka.
Ceka.
Ale może zrobimy to już w weekend, nie?
No może. Nie, w weekend chyba nie jeszcze. Później.
A, już, już idę, poczekaj. Naładowałem ją do końca. Długo szukałem.
Ha?
Mówię, że długo szukałem tej ładowarki, ale znalazłem.
Mhm.
I no.
To git. Tam też musimy się dobrać do tego, jak się cieplej zrobi. Wiesz? Proszę.
Basiula, to powiedz mi teraz tak. Ja jadę, ty masz klucze i w razie czego ja dzwonię do ciebie.
Tak, gdzie dzwonisz do mnie?
Aha, nie dzwonię.
O której ty tu będziesz z powrotem, tak mniej więcej?
dwunasta dwadzieścia mam fryzjera.
To spokojnie będę szybciej.
No to gitara, dobra.
A ja później pojadę dopiero po ciebie.
Dobrze. Wow.
Tu się chyba nie wysiada z tego samochodu bez, bez wyłączenia silnika. A dzisiaj Mazda rusza w miejsce, gdzie stoi jej może bliźniaczka nawet rocznikowa i zobaczymy, czy, czy może ma coś fajniejszego w sobie. Po prostu stoi taka na części do rozebrania i zobaczymy, czy ewentualnie coś by nam się nie przydało do tej konkretnej. A zobaczcie, obok czego parkuję jeszcze przy okazji. Cadillac, proszę Państwa. Wow! Jak on się miewa. Tak samo dobrze. Tu też ciekawy sprzęt. Z lampami od Espero. Z klamkami od... O kurde, nie wiem czego. Chrysler. Chrysler Daytona. Ale tu ktoś dobrze przykombinował. O kurde, jeszcze stoi X J czterdzieści. Jaguar. No i ja już jestem. Ja już jestem pozamiatany teraz. No i już widzę, że coś tutaj pokombinujemy. Ciekawe, czy radio działa. Kierownica jest fajowska. Fotele oczywiście są do naprawy. Niestety. Zobaczcie, podniesiona. A i tak pięknie się otwiera. Sztywność trzyma dobrze. Takie rzeczy. Może gdyby kogoś z Was interesowały jakieś graty do tego samochodu, to kasacja kosy. Są też felgi. Fajniejsze niż, niż moje.
To jest w ogóle chyba jakaś taka bogatsza wersja, nie pamiętam jak się nazywa. Jak byłem na studiach, to mój kolega Meksyk zresztą, Karol, dokładnie taką przyjeżdżał. Pamiętam, że on mi tłumaczył, że to jest jakaś lepsza wersja. Ale jak to się konkretnie nazywa, to ja niestety nie wiem. Mhm. No to radio mnie tutaj kusi, żeby sobie wymienić cały ten panel może. Zegary ma świetne, ale nie będę chyba kundlił. Mhm. No kierownica świetna, chyba najlepsza z tego wszystkiego. Tu jeszcze gałki, ale ja gałki mam niby. Tak czy siak, jeśli ktoś z was by potrzebował, to śmiało. Kasacja K O S, polecam. Wszystko wam tutaj rozmontują i wyślą na pewno. Próbuję ją jeszcze na tych felgach obejrzeć. No ale nie ma wątpliwości, te są ładniejsze. Kurde, tutaj są też ramki. Kota jest pewnie nowsza, tak mi się wydaje. Gdzieś postała chyba długo. Tu są ładne te ramki do doczyszczenia, ale są proste. To też jest fajny gadżecik. Światła. Ja mam jedno chyba pęknięte, jeśli dobrze pamiętam. Jeszcze przyglądam się tym felgom. Ta jest przednia. Nie są udziubane jakoś specjalnie. Tu może delikatnie, ale to nic wielkiego. Tutaj mamy jeszcze jedną felgę. Ta już jest dużo lepsza. Tu już nic, nic na niej nie osiadało. Co, może by wziąć cały ten pakiet tej wersji wyposażenia, a resztę zachować? Tylko czy to ma sens? Gdybyście wy byli zainteresowani tym, to byście mi ułatwili sprawę. Wtedy ja bym nie miał takich dylematów. Chociaż kusi, żeby tutaj przełożyć ten, tą konsolę tutaj. Zegary, no sam nie wiem, czy to jest sens robić. Kierownica, fotele, cholera, te boczki też mają tutaj taki, taką wstawkę.
Kierownica piękna. Moja jest dwa tysiące, sprawdzałem, czy ta jest na pewno świeższa. Ale zobaczcie, jaka jest sztywność tego samochodu, że podniesiona na ćwiartce przedniej. Proszę, jak się drzwi otwierają, zobaczcie. Świetnie to wymyślili, naprawdę. I zaraz i moja nie ma. A nie, ma tutaj to światełko. Jakieś inne są tamte światła, muszę zobaczyć, czy na pewno. Mi się wydaje, te napisy to są takie same. Aha, boczki są inne. Tamte boczki mają tutaj taką wstawkę. No i fotele. Fotele, czekajcie, tamte są takie ze zintegrowanym zagłówkiem. Ja mam felgi takie. No moim zdaniem tamte są fajniejsze. Lampy mam ładne. Hmm, kierownicę to mam w sumie taką jak tam, ale ta gałka, tutaj to. No jakby to siadło, to by chyba było fajnie. I jeszcze cały ten panel można by było przełożyć. To by chyba było fajne. Czyli poszłaby gałka. E, tutaj wajcha, gałka, kiera. No i może wypadałoby wziąć też te fotele, żeby leżały w razie czego do takiego pakietu. No się zobaczy, co to będzie. Mazda dzisiaj staje się moim daily. Wow! Ale jest przyjemna. Jeszcze. Rozgrzewa się w ogóle bardzo szybko. Przynajmniej tak mi się wydaje. Dobra. Odpalamy. Ładowareczka. Zaraz zobaczymy, czy działa w ogóle. Działa, oczywiście, że działa. No to w drogę.